Isaac jest głównym i podstawowym bohaterem gry The Binding of Isaac stworzonej przez Edmunda McMillena w dwa tysiące jedenastym roku. Na start posiada trzy czerwone serduszka, jedną bombę i dodatkowo D sześć, jeśli wcześniej zabiliście Isaaca jako Blue Baby. Tutaj są wszystkie unlocki tej postaci, pośród nich warte uwagi to Mom's Knife, Missing Poster i The Infinity. Jak twierdzi autor, początkowo Isaac był zdecydowanie mną, opowiadając o tym, jak dorastając zmagałem się z religią, w co wierzyłem, co się u mnie sprawdzało, a co nie i jaki wpływ wywarła na mnie twórczo. Co może świadczyć o tym, że Isaac jest po części reprezentacją małego Edmunda, który wychowywał się wśród alkoholików i narkomanów, którzy potem stali się fanatykami religijnymi. Postać, jak i duża część lore gry, nawiązuje do biblijnej przypowieści o Isaacu, w której Bóg nakazuje Abrahamowi poświęcić własnego syna Isaaca, by udowodnić swoją lojalność wobec Boga. Edmund stwierdził, że Isaac jest leworęczny, ale w jednej z cutscenek trzyma on ołówek prawą ręką. Może być to odniesienie do katolickiego nastawienia wobec leworęczności, wynikającego z Ewangelii według świętego Mateusza, głoszącego, że Bóg umieści tych, którzy zasługują na wstąpienie do nieba, po swojej prawej stronie, a tych, którzy zasługują na wstąpienie do piekła, po swojej lewej stronie. Matka Isaaca mogła zmuszać go do nauki posługiwania się prawą ręką z obawy, że zostanie on potępiony. Uważam, że Isaac jest idealną postacią pod Angel Roomy, gdyż możemy użyć D sześć do zmiany części anielskiego klucza w losowy item z tej puli. Takim sposobem zgarniemy wtedy dwa, a nie tylko jeden item za każdy Angel Room. D sześć to naprawdę potężny item, jednak wymaga on aż sześciu ładunków, także korzystajcie z niego rozsądnie. Najbardziej wartościowe przedmioty do zmiany to takie w Secret Roomach, e, Devil Angel Roomach, Curse Roomach i Boss Roomach. Jednak jeżeli trafi wam się naprawdę jakiś śmieciowy przedmiot w innych pokojach, nie widzę przeszkód, by go zmienić. Itemy, jakie warto brać jako Isaac, to Charged Baby, Habit, Sharp Plug, The Battery, nine volt i cztery i pół volt. Wszystkie te przedmioty opierają się o ładowaniu naszego przedmiotu aktywnego. Moja ocena końcowa to dziewięć na dziesięć.